W słoneczną, styczniową sobotę mieszkańcy miejscowości Pomień w gminie Recz spotkali się na boisku sportowym, gdzie punktualnie o godzinie 12 rozpoczęło się wydarzenie animacyjne związane z zakończeniem przedsięwzięcia pod nazwą Altana wolnostojąca – miejsce rekreacji i aktywnego spędzenia czasu wolnego mieszkańców Pomienia. Zanim jednak powstała ta przepiękna altana, członkowie grupy inicjatywnej, wolontariusze i mieszkańcy wsi bardzo ciężko pracowali przy przygotowaniu miejsca pod altanę oraz przy wykonaniu samej altany.
Bardzo serdecznie Państwa witam na dzisiejszym tutaj spotkaniu. Jest to program Poszukiwacze Zaginionych Inicjatyw, ale ten program nie mógłby funkcjonować, nie mógłby istnieć dzięki ludziom takim jak Wy. Więc przede wszystkim chciałbym Wam podziękować za to, że chcieliście, że mieliście czas, poświęciliście go przede wszystkim dlatego, żeby powstało coś, co będzie Wam służyć, ale również to, co będzie Was łączyć, bo po to jest lider.
Bardzo dziękuję wszystkim osobom zaangażowanym, tu panu sołtysowi, panu radnemu i dalsze pomysły przed nami.
Ja, proszę Państwa, chciałbym przede wszystkim podziękować liderowi Pojezierza, bo dla nas to był projekt taki nie wiadomo, pokazano nam go na początku, tak nie do końca w to wszystko wierzyliśmy. Pojechaliśmy na pierwsze spotkanie, jakoś to wszystko dopiero uwierzyliśmy. Panie z lidera Pojezierza bardzo fajnie nas przez ten cały projekt przeprowadziły, przez szkolenia, przez wszystkie w ogóle dokumentacje, praktycznie same wszystko zrobiły, nam to wszystko pokazały. Dziękujemy bardzo mocno panu prezesowi, tutaj lidera Pojezierza i całym wszystkim pracownikom lidera Pojezierza. Chciałbym też podziękować panu burmistrzowi, który nas wprowadził w ogóle w ten cały projekt. Poprowadził nas również <clears throat> przez ten projekt. I tutaj panu sekretarzowi, który jest bardzo, bardzo mocno zaangażowany w cały lider Pojezierza.
Wszystkim osobom zaangażowanym w realizację i pracę przy projekcie zostały wręczone podziękowania i dyplomy. Uroczystego przecięcia wstęgi dokonał lider grupy wraz z prezesem Stowarzyszenia Lider Pojezierza, który również podziękował za wielkie zaangażowanie uczestnikom projektu 7.1 Poszukiwacze Zaginionych Inicjatyw. Na zakończenie wydarzenia mieszkańcy wsi wspólnie spędzili miłe chwile przy ognisku i poczęstunku, gdzie wspominali koleje swoich działań przy realizacji przedsięwzięcia i snuli dalsze plany na przyszłość, które uatrakcyjniłyby tereny rewitalizacji gminy. Projekt pod nazwą Poszukiwacze Zaginionych Inicjatyw współfinansowany z Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach RPO WZ 2014-2020. Oś priorytetowa 7. Włączenie społeczne. Działanie 7.1. Programy na rzecz integracji osób i rodzin zagrożonych ubóstwem lub wykluczeniem społecznym ukierunkowane na aktywizację społeczno-zawodową, wykorzystującą instrumenty aktywizacji edukacyjnej, społecznej i zawodowej.